Dzień dobry, to ja zaczynam, tak? No dobrze, w takim razie tamte kamery mnie nie za bardzo lubiły, w takim razie ja przesiadłam się do dziewcząt, ale w naszym drugim studiu jak najbardziej praca wre.
Tak, zobaczymy.
Dziewczyny, jak wam idzie?
Powoli.
Co robicie teraz?
E, teraz dopasowujemy dół do makijażu.
Czy możemy pokazać studio drugie?
Pan realizator!
Halo, panie Sebastianie, czy możemy pokazać drugie studio?
Chciałbyśmy pokazać nasze modelki.
O, dziękujemy.
Dobrze, w takim razie widzimy, że dziewczyny faktycznie się nie obijają, tylko działają, żeby Monika na swoim ślubie wyglądała fantastycznie. Natomiast wracamy do naszych gości. Sabina Jabłońska oraz...
No. O, oraz pani Dorotka
Oraz no,
Chwila zadumy.
Radziszewicz. Nie, nie, patrzyłam po prostu, czy nas wydawcy w ogóle widzą i czy słyszą, o czym rozmawiamy, bo, bo nie wiadomo.
bo nie wiadomo.
Słuchajcie, podobno temat ślubu to, to jest typowo kobiecy temat, więc myślę, że oni w reżyserce już tam posnęli.
E, no właśnie, posnęli czy nie? Mężczyźni są zaangażowani?
Mężczyźni się, wydaje nam, że, nam się, że nie są.
No właśnie.
Mężczyźni są y, oczywiście zaangażowani, tylko oni w sprytny sposób zrzucają całą, że tak powiem, uwagę na swoją przyszłą żonę i w ten sposób po prostu no, angażują się, ale starają się to troszeczkę zminimalizować, tak? Pan młody interesuje się na ogół weselem w momencie, kiedy mamy już wypisane zaproszenia, kiedy przychodzi jego wspaniały moment do przymierzenia garnituru ślubnego oraz dodatków na ostatnią chwilę, tak? Aczkolwiek zdarzają się również, prawda, panowie, którzy są bardzo zaangażowani, jeżdżą, oglądają miejsca do wesela, również ponieważ ich zgoda jest ku temu również, prawda, potrzebna i ich decyzja. Rzadko kiedy zdarzają się panowie, którzy całkowicie się naprawdę nie interesują swoim weselem. Oni próbują nam pokazać, że ich to nie wzrusza, ale czasami zdarza się, że mężczyzn porusza bardziej nawet niż panie, się przyznam.
Ja muszę przyznać naszym widzom, że rozmawiałam z Dorotą w garderobie przed programem i, i ta kobieta jest absolutnie zafascynowana swoją pracą. W związku z tym, Doroto, czym dokładnie zajmuje się konsultant ślubny?
Słucham Ciebie.
Dlatego, że myślę, że przyszła para młoda bardzo często myśli, że konsultant nie współtworzy, tylko organizuje całe wesele za nich. A chyba jest inaczej, prawda?
Konsultant współtworzy.
Mhm.
Konsultant jest osobą trzecią, trzecią do pary, że to tak śmiesznie ujmę, która po prostu przy tym całym wydarzeniu istnieje, tak? Nasza praca polega na pomocy przede wszystkim, na odciążeniu pary młodej. Nasza praca polega na tym, żeby para młoda czuła się również bezpieczniejsza, ponieważ my posiadamy podwykonawców sprawdzonych, którzy z nami współpracują, więc automatycznie para młoda Nie, nie musi się spodziewać i nie może się obawiać, prawda, że coś z-, zaszkodzi całemu temu wydarzeniu. Nasza, moja praca polega również na tym, żeby właśnie wspierać parę młodą. My jesteśmy najlepszym przyjacielem pary młodej, wbrew temu, co się mówi, ponieważ konsultant no, jest kojarzony właśnie jako ta osoba, która zabiera całą tą przyjemność z tego wydarzenia. To tak nie jest, ponieważ para młoda musi na sam koniec, na początku zadecydować ona właśnie, co ona tak naprawdę chce. My możemy zaproponować, oni i tak muszą zaakceptować.
No dobrze, jeżeli przychodzi do ciebie pa- para, my jesteśmy parą z Moniką.
Ojejku.
I mówimy tak.
Ja będę Monikiem.
<laughs>
Dobrze. I mówimy tak.
Ej, baby.
Dorotka, za trzy miesiące, za dwa miesiące mamy ślub. Tak naprawdę miało być zupełnie inaczej.
Tak wyszło.
Yy, tak wyszło, że yy, wiemy o tym od pół roku, a nie
Mhm.
Będziemy mieli dziecko?
mamy nic przy... Tak, dwojaczki, ale nie mamy nic przygo- przygotowanego.
Mhm.
Ratuj. I wtedy Dorotka mu, mu, mówi, teraz to już jest za późno, czy ratuje?
Ratuj. Dorotka musi być otwarta na różne opcje. Różnie się może zdarzyć. Para młoda może się u niej pojawić nawet miesiąc przed ślubem, e, wołając o pomoc, że tak powiem, że, e, pani florystka wyjechała za granicę, zostawiła ich bez kwiatów do wesela i oni szukają kogoś nowego. E, konsultant ślubny musi być tak zorganizowany, żeby móc pomóc zarówno rok przed ślubem, jak i trzy miesiące przed ślubem. E, ja osobiście pracuję na podstawie budżetu. Mój budżet nie jest narzucany z góry ża-, żadnej parze młodej. Ja pracuję na podstawie, te-, na podstawie tego, czym oni dysponują, jak oni by sobie to wyobrażali i dopiero wtedy próbuję, e, wyszkicować właśnie im propozycje odnośnie tego, co mogę w tej cenie im zaoferować. Także tak naprawdę nie proponujemy gotowych rozwiązań. Konsultant powinien być jak wachlarz, proponować od A do Z, dokładnie tak nasza praca się odbywa.
Mhm.
I, ym, na pewno być otwartym na pomysły pary młodej dokładnie, na to, co oni chcą i dopiero i starać się to odzwierciedlić po ich woli, ale z-, przy swoim udziale, co nie jest wcale łatwe.
No dobrze, ale przecież konsultantem nie może zostać człowiek od tak, prawda? Jutro będę konsultantką i niech się dzieje. Na pewno musi przejść jakieś szkolenia. Jakie to są szkolenia, jak długo trwają?
Wiele osób decyduje się, coraz, coraz bardziej to staje się popularne właśnie, y, właśnie decyzja o staniu się konsultantem ślubnym. Do końca często nie zdajemy sobie z tego sprawy, jak złożony jest ten zawód i na czym on tak naprawdę polega. Em, Ja proponuję właśnie, em, odnośnie, odnośnie konsultanta ślubnego szkolenia. E, Zajmuję się również szkoleniami właśnie na konsultanta ślubnego, e, które obejmują zarówno teorię, jak i praktykę tego zawodu. Pomagają pozyskać podstawową wiedzę, czyli jest to wiedza, e, polegająca na rodzajach ślubu, na kontakcie z podwykonawcami, e, oraz jak, jak to wszystko również prawnie, prawnie się odbywa w praktyce oraz w teorii. Ym, Na pewno, tak proszę.
Tak. Nie no, chciałam, żebyś troszeczkę odetchnęła, bo siedzisz tutaj i jesteś atakowana przez nas dwie, jako przez parę młodą.
Dokładnie. No tak, a jak żeby, <laughs> dokładnie.
Oczywiście.
Natomiast yy, Sabinka mi wzdycha tutaj, nudzi się, zaczyna przebierać nerwowo nogami.
Z dziećmi. Ja też chcę, ja też
Nieprawda,
Ja, ja też
chcę.
nieprawda.
chcę, więc, więc dobrze.
<laughs>
Sabinko, kiedy zacząć dbać o siebie yy, przed, znaczy intensywniej? Bo oczywiście kobieta powinna być zadbana cały czas, powinniśmy sobie poświęcać dwie godziny dziennie, natomiast teoria wygląda, tak wygląda teoria, praktyka to jest zaganianie, zalatanie, przed ślubem też.
Mhm.
Kiedy zacząć dbać najlepiej w sposób szczególny, a kiedy w ostateczności po prostu, kiedy już naprawdę osta- ostatni dzwonek.
Żeby to przyniosło efekt tego dnia.
No.
Zdecydowanie e, dwa miesiące przed ślubem to jest takie, powiedzmy, na ostatnią chwilę, chociaż są osoby, które decydują się na tydzień przed, tak?
Uuu, to chyba za późno.
Więc e, mam nadzieję, że po dzisiejszym programie takich osób nie będzie.
Tak, zdarza się.
<laughs> E, jednak e, każdy z nas potrzebuje innego przygotowania, tak? Dlatego, nie wiem, depilacje, wosk i tak dalej, to są rzeczy, które e, trzeba zrobić wcześniej, żeby potem nie było zaczerwienienia, czy nawet hennę niektórzy chcą w dniu makijażu. No jest to po prostu e, tak, zdecydowanie wręcz niewskazane.
Bardzo ryzykowne chyba.
Dlatego e, jeśli planujemy wesele i przyjdziemy do salonu, e, nie wiem, u nas zdarzają się nawet osoby te sześć miesięcy wcześniej, my, znając rodzaj cery, znając potrzeby, bo nawet panie chcą wymodelować sylwetkę na przykład masażami, tak?
Mhm.
Panowie też czasami się na to decydują. My możemy ułożyć taki kalendarz dla tej pary młodej, co kiedy i to taki indywidualny. I ja na przykład y, zdecydowanie coś takiego polecam, ponieważ y, nie jest to tak, że o, jest, mija dwa miesiące, dzisiaj idę, robię to, za miesiąc to, za tydzień przed ślubem to, a dzień to, tak?
Mhm.
Tylko jednak każdy potrzebuje czegoś innego, indywidualnie. I jeśli y, określimy, y, jakie są nasze oczekiwania, potrzeby, to profesjonaliści znajdą to rozwiązanie. I myślę, że będziemy się czuli zadbani, zrelaksowani i nie będą bolały nóżki po tańcu, bo będą również dobrze przygotowane, nawilżone odpowiednio. A myślę, że to ma być ten komfort do końca.
No i takie zabiegi chyba zdecydowanie zmniejszają ten nasz stres, prawda? Przed najważniejszym dniu w naszym życiu, tak się wydaje.
Mhm. No my również zalecamy wizyty u kosmetyczek co najmniej pół roku przed weselem powinny się odbyć.
Już na pół roku.
Już. Tak, choćby dlatego, że właśnie tak jak w-, wspomniała Sabinka, częst-, mamy różne potrzeby odnośnie właśnie skóry, odnośnie kuracji i czasami wymagamy, że tak powiem, potrzeby troszeczkę wcześniej pomocy.
A co z operacjami plastycznymi?
Operacje plastyczne, no to jest ryzyko w
Nie.
Nie polecamy.
przypadku sukien.
<laughs> Nie polecamy przed ślubem.
<laughs> W przypadku sukien.
Wiecie, bo na przykład ja sobie wyobraziłam panią, która przychodzi do Was i mówi, ja pani Sabinko to bym chciała wyglądać zupełnie inaczej.
Jak Marilyn Monroe.
Znaczy tak to już wyglądamy, Monisiu, naprawdę.
Trochę charakteryzacji i postaramy się zrobić z pani Marilyn Monroe, jeśli ma podobną budowę.
Naprawdę? Mam wrażenie, że zapomniałyśmy o naszym salonie urody, więc na chwilkę chciałabym się tam przenieść. Paulinko, co się dzieje na twarzy Moniki?
Obecnie mamy już nałożony podkład i teraz będziemy dobierać tak samo. Jedną y, połowę zrobimy bardziej świetlistą, bardziej naturalną, a drugą troszeczkę bardziej matową, z mocniejszym różem.
Moniś, uśmiechnij się troszkę. Pięknie. Paulino, ja mam jeszcze do ciebie takie pytanie. Wiem, że fryzjerzy bardzo tego nie, nie lubią, ale nie wiem, jak to jest z wizażystkami. E, Czy jeśli przychodzi do ciebie pani i mówi, chcę wyglądać właśnie jak ta Marilyn Monroe, tudzież Audrey Hepburn, to bardziej pomaga czy przeszkadza w tworzeniu makijażu ślubnego na przykład?
Tak naprawdę to jest taki dla nas punkt zaczepienia. E, bo skoro Audrey Hepburn, to wiadomo, że to jest raczej osoba, która ma temperament romantyczny, makijaż ma być delikatny, e, stonowany, żadnych szaleństw nie możemy. Jeżeli Marilyn Monroe, no to lata pięćdziesiąte, czerwone usta i wielka kreska na oku.
Czerwone usta pasują do ślubu?
Jak najbardziej, z tym, że musimy wtedy pamiętać, że no niestety, ale czekają nas częściej poprawki.
Pa, pa, Paulinko, kochanie, twoja kamera też jest tą drugą kamerą. Dobrze. E, I, i, słyszałam wiele mitów, ale także dobrych rad dotyczącego, dotyczących makijażu ślubnego. Przede wszystkim o tym, żeby pamiętać o wodo, wodoodpornych kosmetykach, tuszach, tego typu rzecz, rzeczach. Natomiast jakie wy macie rady dla pań?
Ja jestem zdecydowanie i stawiam na to, że kosmetyki wodoodporne e, są jak najbardziej naj, ale jeśli pędzimy do pracy, chcemy się szybko umalować, właśnie pada deszcz, lecimy gdzieś na basen, jest lato, jesteśmy na plaży, też cudem chcemy się umalować, e, więc do każdego rodzaju są odpowiednie. Natomiast e, ten makijaż ślubny na cerze ma być bardzo długo, tak? Bo jednak e, przygotowania zaczynają się rano, zdjęcia, goście, cała noc. I powinniśmy jednak postawić na e, kosmetyki profesjonalne, które jednak są miękkie, wtapiają się w naszą skórę, e, tworzą makijaż fotograficzny, e, że zawsze na wszystkich zdjęciach będziemy go później oglądać, podziwiać i dobrze wyglądać. I dlatego są odpowiednie utrwalacze, fiksery i tutaj e, każdy kosmetyk wówczas staje się wodoodporny. Także no, ja zdecydowanie stawiam na ten krok. Myślę, że dużo wizażystek ma swoje doświadczenia i swoje y, upodobania.
Ja, jeśli mogę się wtrącić, jestem całkowicie za, ponieważ dodałabym tylko to, że należy pamiętać, że w trakcie całego wesela odbywają się, odbywa się wykonywanie fotografii.
Mhm.
Mamy pana, który się nazywa fotograf, tak? On wokół nas chodzi, on nam robi fotografię, nasze pamiątki weselne, tak? Także warto właśnie zainwestować w makijaż lepszej jakości, tak? Który wytrwa nam dłużej, który nas jeszcze o pewnej godzinie przedstawi. Normalnie pan fotograf pracuje do godziny dwunastej w nocy albo nawet i do pierwszej, tak?
Tak jak pan, który wideofotografuje. Także warto pomyśleć o tym troszeczkę wcześniej, albo ewentualnie, jeżeli mamy taką opcję, umówić się wcześniej właśnie z wizażystą, że on w trakcie wesela jest dostępny w pewnym momencie, że on leciutko właśnie nam nas albo przypudruje troszeczkę, albo zmatuje, tak? I, i dopiero wtedy jesteśmy gotowi na dalszy wieczór.
A czy konsultant ślubny również jest dostępny już w dniu ślubu?
Konsultant ślubny tak naprawdę jest dostępny od momentu, od kiedy się pojawia u niego para młoda.
Mhm.
Czy to jest właśnie tak jak w Pani przypadku trzy miesiące? Czy to jest rok? <laughs> Jesteśmy już od tej dyspo- od tego momentu dyspozycyjni, tak?
Jutro będą się rozpisywać o nas.
A niech rozpisują.
<laughs> Niech piszą! <laughs> Jesteśmy obecni, my jesteśmy obecni fizycznie w trakcie całej ceremonii. Często zdarza mi się właśnie spotkać z pytaniami, gdzie się, gdzie się właśnie mnie pyta, dobrze, pani skoordynuje wszystko, ale czy pani jest? Oczywiście. Nasza praca jest fizyczna i umysłowa. W dniu wesela koordynujemy wszystko od samego początku. Zdarza się nawet nam obudzić pannę młodą. Zdarza się również towarzyszyć pannie młodej dzień przed weselem, ponieważ panna młoda na przykład o godzinie drugiej w nocy może się obudzić i powiedzieć, ja jednak nie wychodzę za mąż.
Mm.
Gdzie mamy wszystko zorganizowane, gdzie mamy już wszystko dopięte na ostatni guzik i należy wytłumaczyć, prawda, dlaczego ona jest właśnie zdecydowana na taki, a nie inny krok. Także konsultant, dlatego mówiłam, jest najlepszym przyjacielem, ponieważ on restauruje w czasie właśnie kontakt z daną parą młodą i wtedy zna zachowania oraz podejścia pary młodej właśnie współpracując.
I chyba przede wszystkim daje taki spokój młodej parze, no bo mówiąc sobie szczerze, na rodziców tego dnia również nie możemy liczyć, bo przecież oni są tak samo zdenerwowani jak, jak i młodzi, prawda?
Daje spokój oczywiście. Ale się przyznam, że coraz częściej zdarza się wybieranie konsultanta ślubnego z przymusu przez rodziców. Zdarzyła się również taka sytuacja, tak, że miałam parę młodą, właśnie y, oni tak za bardzo nie byli ku temu zdecydowani, ale rodzina chciała i właśnie rodzice byli ci, co pchnęli w stronę konsultanta.
O!
Także zależy.
Śluby, wesela, suknie ślubne, makijaże. Już mnie głowa boli, więc po prostu zapraszamy na przerwę w tej chwili.
Do zobaczenia po przerwie.